Mateusz, a skąd ty bierzesz takie zarąbiste pomysły na filmiki? Mam taką przedziwną maszynę, która działa dwadzieścia cztery godziny na dobę i nazywa się mózg. No i ona mi trochę pomaga w wymyślaniu odcinków, także dzień dobry wieczór. Ale pomysł do dzisiejszego odcinka nie wymyśliłem ja, tylko Emcia. No bo ona weszła na mojego bloga mateusz olech kropka p l i tam po prawej stronie ona tam wpisała swój pomysł na odcinek i tam klikła i poszło i tak jest. A więc w dniu dzisiejszym o Polskiej Służbie Zdrowia. No okej, okej, ale przecież dwie minuty są parodią. Jak można sparodiować coś, co jest już wielką jedną parodią? Tak jak parodiować Jesia Fasolę, przecież to nie byłoby już śmieszne. No ale dobra, ja i tak walę suchary, to spoko. No a moja koleżanka ostatnio miała wypadek. Trafiła do szpitala, wszystko, nie no to w ogóle nie jest śmieszne, nie? Trafiła sobie do szpitala i przy wypisie dostała, iż w przeciągu dwóch tygodni musi skonsultować się z neurologiem. Poszła się zapisać do neurologa za sześć miesięcy. W sumie to House by się nieźle wkurwił. Hej, hej, złotko, słuchaj, zrób naszemu pacjentowi z sześćdziesiąt dziewięć tomograf komputerowy, rentgen klatki piersiowej, e, badanie krwi i Keplera.
Tomograf będzie za sześć miesięcy, rentgen za trzy, krew zrobię jutro, jak wypiję kawkę, mm, a e, Keplera wysadziło w powietrze, pan Jecio się jutro tym zajmie.
Przecież on by ją tam zatłukł tą laską. W sensie tą, którą się tak potyka, bo jaką inną? Nic wieczorem. Nie. Nie, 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 nie. Zboczeńcy jedne. A propos biurokracji opowiadałem wam, jak to we wrześniu tamtego roku jeszcze miałem taki ból głowy przez dwa tygodnie non-stop napierdzielała cię głowa, czaisz? Pły, mózg rozjebany. No faktycznie był. No i to, że chłopak ma dwadzieścia lat, to nie było w ogóle podstawą, żeby zrobić mu tomograf komputerowy. No co z tego, że dwa tygodnie go głowa boli? Nie, no to przecież jest normalne. A wy jakie mieliście przygody, adventurę z Polską Służbą Zdrowia i dlaczego to była komedia? Napiszcie w komentarzu i pamiętajcie, jeżeli chcecie być na bieżąco, zapraszam na mojego bloga mateusz olech kropka p l i Facebooka facebook kropka com ukośnik vlogmateusz. A jak wam się film podobał, to oczywiście a łapka w górę. Trzymajcie się, nie puszczajcie. Na razie. Tomograf komputerowy, badanie krwi, rentgen klatki piersiowej i... i... kurwa zapomniałem. <laughs> Badanie krwi, moczu, testosteronu kurwa jeszcze. Ty, ty złotko, pacjentowi z sześćdziesiąt dziewięć proszę zrób tomograf głowy, badanie krwi, um, kurwa.